O rany, to była taka smutna walka i dobrze, że jej nie zobaczycie. Mniej więcej wysłałem gadżet, ale ona padła od headbutta, od Snorlaxa i tak dalej. Ach. I nawet z tego nie wpłynęło aż tak dużo expa, ile no, tak się spodziewałem początkowo, ale chociaż mam już tego drugiego, no tego gostka z głowy, więc okej. Dwa Snorlaxy już nie są dla nas żadnym kłopotem, już można znów, wiecie, mieć trochę więcej swobody w regionie Kanto, można, jak mówię, tymi dwoma ścieżkami, które Snorlaxy blokowały, dojechać do Fuksji. I właściwie propos Snorlaxa, myślę, że teraz będzie dobra właśnie chwila, żeby tego Pokemona nieco omówić, bo jeszcze tego nie zrobiłem. Snorlax jest typem normalnym. Jest to kupa punktów zdrowia, doskonałej ofensywy, doskonałej defensywy specjalnej, no i także jest to Pokemon, który może mieć jedną z dwóch jakże użytecznych zdolności. Jedna z nich to nietykalność, która daje mu odporność na truciznę, i także druga to otyłość, która osłabia ataki ogniste i lodowe, które byłyby na tego Pokemona rzucone. Więc ten Pokemon z tymi wszystkimi rzeczami jest, bym chyba powiedział szczerze, najlepszym normalnym Pokemonem w generacji pierwszej. A są tylko dwa w całej grze. Jeżeli chcecie, łapcie póki możecie. Świetna opcja. I od tej chwili mój komentarz już nie jest na żywo, jest on dograny po filmie. I tak, no w końcu skoro mamy z głowy Snorlaxy, to możemy spokojnie wzdłuż drogi dwunastej udać się na południe do Fuksji, która no jest moim celem od dłuższego czasu. I tak, tu mniej więcej po drodze spotkamy taki oto dom, taki znajdziemy i tam warto będzie wejść, otóż w nim mamy tego oto pana, który jak się okaże jest młodszym bratem guru rybołówstwa i on także kocha łowić ryby. Jak się z nim zagada, to on nam da najlepszą wędkę w grze, czyli super wędkę. I oczywiście dzięki niej można w końcu z wody, no mniej więcej na tej drodze, wyłowić no jeszcze lepsze Pokemony, no oczywiście lepsze niż Magikarpie. I te Pokemony oczywiście teraz warto będzie omówić. Za pomocą super wędki Fire Red można złapać Horsea, która jest Pokemonem wodnym i Horsea dla mnie jest mało obiecującym stworkiem, otóż nigdy ona nie błyszczała pod względem statystyk. Nawet jej forma ewolucyjna Seadra jest też taka trochę średniawa, mało ciekawa i też trochę tą formę Horsea jak dla mnie osiąga zbyt późno. Tego Pokemona jeszcze mógłbym jakoś polecić, gdyby był tutaj jeszcze dostęp do jego najwyższej formy ewolucyjnej, czyli Kingdry, ale skoro nie ma, to raczej odradzam, szukajcie czegoś innego w wodnych Pokemonach. Horsea jest mało ciekawa. Z kolei gracze Leaf Green mogą tutaj spotkać Krabiego, który no oczywiście również jest Pokemonem wodnym. I trochę szkoda tego typu, że Krabby jest wodnym, a nie na przykład normalnym albo no chociażby walczący.
Bo ten Pokemon się uczy tylko dwóch ruchów wodnych i on się głównie skupia na ruchach normalnych. I także on ma wyśmienitą ofensywę, ale fizyczną, a nie specjalną. Także ma na przyzwoitym poziomie fizyczną defensywę, też to jest plus tego Pokemona. Ale jeżeli szukacie Pokemona o podobnych statystykach, który też się uczy podobnych ruchów co Krabby i właśnie też jego ewolucja, czyli Kingler, to Pinsir mniej więcej jest lepszy, on też jest oczywiście do waszych usług i jego naprawdę bardziej polecam. Ale jeżeli chcecie Krabbiego, to czemu nie, nie będę was szczególnie powstrzymywał, po prostu sądzę, że nie jest on aż taki dobry. Gracze Fire Red mają też małe szanse na spotkanie Psyducka, który jest kolejnym Pokemonem wodnym i to jest kolejna taka trochę opcja przeciętna, otóż pod względem statystyk jest on ogólnie zbalansowany, on się jakoś nimi nie wyróżnia, ale też nie jest jakiś szczególnie okropny pod tym względem. I główne kłopoty, jakie mam z Psyduckiem, to po pierwsze nie ma on zbyt użytecznych tutaj zdolności i też po drugie, on też się nie uczy zbyt ciekawych ruchów, ma tylko dwa ruchy typu wodnego, znów on niezbyt dobrze wykorzysta swój typ wodny, więc znów, jeżeli chcecie, to łapcie, ale znów sądzę, że są po prostu opcje ciekawsze, też bez T M-ów mniej więcej sądzę, że ten Pokemon się nie sprawdzi ani trochę. A w Leaf Green jest jeden procent szansy na spotkanie Slowpoke'a, który jest z kolei Pokemonem wodno-psychicznym. I o to mi właśnie chodziło. To jest z kolei Pokemon, który już dużo lepiej wykorzysta swoje właśnie typy, czyli wodny i psychiczny. A czym co prawda ten typ właśnie sprawia, że ten Pokemon ma aż pięć słabości, czyli trochę no powyżej przeciętnej, ale wciąż sądzę, że on dobrze z tego typu właśnie skorzysta, ma no kilka ruchów i wodnych, i psychicznych. Jest on właśnie całkiem niezły pod względem zarówno ofensywy, jak i defensywy. Jego główną wadą jest jego szybkość, no ale to czegoś się oczywiście spodziewać po jego, no po tym wiecie, po jego imieniu, Slow jest w jego nazwie, więc on musi być wolny. Ale wciąż sądzę, że mimo tej szybkości jest to całkiem niezła opcja, na pewno lepsza od innych, no które dotychczas już zdążyłem wymienić, a więc myślę, że mogę go polecić, czemu nie? Ale z kolei najlepszą opcją, no bez wątpienia powinien być Gyarados, czyli Pokemon wodno-latający, no i który jest formą ewolucyjną Magikarpia. Więc rzeczywiście, jeżeli wam się takiego karpia nie chce trenować, to wtedy no, na tej drodze można od razu złapać Gyaradosa. I jak mówię, to jest Pokemon, którego wręcz osobiście uznaję za zbyt mocnego, po prostu zawsze, gdy z nim się muszę bić, to zawsze mnie wnerwia, jak mocny on jest, jak dobrze też on może na siebie przyjąć damage, więc jak mówię, jest to Pokemon, który będzie, no, pewnie mordercą, no, gdy tylko będzie po waszej stronie, gdy tylko po tej stronie stanie, więc, no, jak mówię, w, no, w dobrych rękach jest to, no, morderca, niszczyciel i po prostu, no, terrorysta, no tyle powiem, jest to po prostu mocny Pokemon, no co tu więcej dodać.
I to w sumie trochę dziwne, że w tej grze najlepszą wędkę można zdobyć szybciej niż inną wędkę, no lepszą od starej, ale gorszą od no właśnie super, którą teraz zdobyliśmy. I ten gość, z którym walczę, będzie mieć nowego Pokemona, jest to Electrode, jest to forma ewolucyjna Voltorba. Tak samo jak oczywiście jak on jest Pokemonem elektrycznym. Jest to no jeden też z najszybszych Pokemonów, no, które w ogóle istnieją aż do dzisiaj. Jest to bardzo szybki Pokemon. Jest to jego główny atut, ale i no, jego szybkość no, mu nie pomoże w walce z moim Brookiem. Oczywiście no, Brook, jako że jest Pokemonem ziemnym, to działa dobrze na Pokemony elektryczne. Więc no, to nie była walka trudna, miał też chyba ten gostek przedtem Voltorba, no chyba też na podobnym poziomie, czy nawet takim samym, tak znając życie. I po prostu jak mówiłem, przez to, że będzie nas czekało dużo walk po drodze, po prostu trochę się bałbym, że mój komentarz nie byłby płynny, gdyby był na żywo, więc dlatego się na taki teraz zdecydowałem. I okej, tutaj warto będzie, tak, tutaj ściąć to drzewo i z tym gościem powalczyć. Ma on chyba Nidorana Samca i Nidorino. I za nim mamy tutaj do zdobycia żelazo, jeden z tych itemów, które podnoszą bazowe statystyki Pokemona. No żelazo z kolei widzimy, że podnosi defensywę, tam mniej więcej to było napisane w opisie. I okej, kolejny pan wędkarz, z którym też walka, no podejrzewam, że nie była ciężka. I tak za nim tutaj mamy kolejną trawkę, tam za tym drzewkiem, w niej kolejne nowe Pokemony do, do zdobycia, które oczywiście również omówię. Jedną z nowości jest do złapania Fire Red Gloom, czyli Pokemon typu trawa trucizna, który jest formą ewolucyjną Odisha. Jak już o Odishu zdążyłem wspomnieć, nie jestem fanem tego Pokemona, z tego powodu, że jest on jak dla mnie trochę zbyt wolny i też się nigdy nie uczy zbyt ciekawych ruchów. Oczywiście z Gloomem historia no będzie trochę podobna, no jest niby nieco oczywiście silniejszy od Odisha, ale to dużo tak naprawdę nie zmienia. I też, no sądzę oczywiście, że jak już byście chcieli Vilepluma w teamie, to prędzej byście chyba złapali Odisha wcześniej w tej grze niż dopiero teraz Glooma. A czy Gloom wam się może tylko ewentualnie przyda, jeżeli szukacie jeszcze tak zwanego H M Slave'a do waszego teamu, ale poza taką sytuacją sądzę, że Gloom już nie będzie dla was w ogóle Pokemonem ciekawym. Z kolei w Leaf Green można tutaj spotkać Weepinbella, który jest formą ewolucyjną Bellsprouta, no i który oczywiście również jest typem trawa trucizna. I pewnie już no widzieliście w tym Let's Playu Cruellę w akcji właśnie jako Weepinbell i sądzę, że jest to całkiem spoko Pokemon, tylko jak mówię, jedyne czego on potrzebuje to jednak kilku ruchów z T M-ów do wyuczenia, bo też on sam z siebie nie uczy się zbyt ciekawych em, ruchów no, w swoim movesecie. Jak mówię, mniej więcej giga wsysanie od Eriki temu Pokemonowi może całkiem tutaj mocno pomóc. Jak mówię, jest to dobra opcja, tylko po prostu tych T M-ów potrzebuje. Jest to bardziej agresywny Pokemon z tej dwójki, no właśnie Pokemonów z tego typu, które tu są do złapania, a więc sądzę, że jest niezły cały czas.
Za to zupełną nowością będzie dla was Venonat, czyli Pokemon typu robak trujący. I tego Pokemona mogę głównie polecić tym osobom, które lubiły w teamie używać Butterfree, bo teraz szczerze przed nami jest taki moment w grze, gdzie już Butterfree będzie trochę już zbyt słabym Pokemonem, nie będzie aż tak się dobrze spisywał. A Venonat akurat będzie ewoluował w Pokemona, który będzie do Butterfree całkiem podobny, tylko że będzie jeszcze lepszy pod względem statystyk czy też słabości, będzie on ich ogólnie mieć mniej. No i także on się, podobnie jak Butterfree, uczy ruchów typu psychicznego, czy też takich, które nanoszą na wroga różne statusy. Znaczy oczywiście są wciąż jeszcze lepsze opcje Pokemonów do wyboru, które też się takich ruchów uczą, ale wciąż, jeżeli chcecie Venonata, to sądzę, że może być niezły, też się może całkiem nieźle sprawdzić. I no to prawda, niby mówiłem, że Venonat jest takim trochę Pokemonem mało ciekawym, no tak do innych porównując, ale wciąż pomyślałem, że może go sobie złapię i będę go sobie używał, bo czemu nie? W sumie też to jest taki Pokemon, którego całkiem lubię, tak naprawdę, więc tutaj się postaram o złapanie takiego. Jest to samiczka na poziomie dwudziestym szóstym. Jest to chyba najwyższy poziom, jaki Venonat może mieć w tym miejscu, w tej trawce. Więc tak, tutaj używam właśnie wściekłości, żeby tylko móc zadać, no nie największy, ale w miarę rozsądny damage, który temu Venonatowi trochę zmniejszy zdrowie. Do poziomu, w którym no oczywiście będę pewny, że tego Venonata złapię, no przy małej ilości prób. I owszem, Great Ball no rzucony, znów próba pierwsza i Venonat jest już mój. Znów no wpis do Pokédexa, jeżeli chcecie, to tam no możecie tylko tam sobie, wiecie, przeczytać, tam wiecie, no wideo spauzować. I co do nazwy, dałem mojemu Venonatowi nazwę, jak widzicie, Ether. Otóż to była mniej więcej nazwa angielska jednego z duszków w Ghostmaster, jednego z tych żywiołaków powietrza, więc pomyślałem, że właśnie dam mojemu Venonatowi taką nazwę. Tak sądziłem, że to może będzie fajny pomysł, takie też, wiecie, nawiązanie do gry, którą, no, nagrałem jako pierwszą, no, z tych, z których tworzyłem Let's Play. No i już jakby już te walki zaczynają sypać jedna po drugiej i tu w ogóle, no, widzimy na ekranie, no, siłę Tri Ataku, jak mówię, jest to ruch, który bardzo lubię, jest to, jak mówiłem, ruch typu normalnego, który może też, no, nie tylko zadać duży damage wrogowi, ale także może go albo sparzyć, albo zamrozić, albo też sparaliżować. Ma, wiecie, trzy efekty, które mogą być u wroga wywołane. Więc jak mówię, jest to świetny ruch mimo wszystko, bardzo ten ruch lubię. I takiego się Doduo uczy samodzielnie. I po tej walce w ogóle ła! Sky ewoluuje! Owszem, w tej walce Sky osiągnęła też poziom trzydziesty pierwszy i na tym Doduo zawsze ewoluuje w wyższą formę, czyli w strusia trzygłowego, zwanego Dodrio.
Taki nam się ptasi Cerber wytworzył z trzema głowami. Każda też jakby czuła inne trochę emocje, ale no jakby to też taki trochę ciekawy Pokemon mimo wszystko. Więc okej, jak mówię, mamy tutaj no już Dodrio zdobytego, w sensie wyewoluowanego. I oto jest droga trzynasta i to jest w sumie przejście z drogi trzynastej na czternastą. I to jest taki trochę taki jakby labirynt, znaczy to nie jest taki labirynt, gdzie się można zgubić, to jest, wiecie, też chyba kilka dróg poprawnych, gdzie można, wiecie, się udać do wyjścia. Więc to nie jest jednak takie, wiecie, miejsce, gdzie trudno o znalezienie drogi. Tu też się kilka trenerów ustawi. Tak, tu mamy mniej więcej takie oto dwie panienki ślicznotki, czy tam piękności, jak to gra nazywa. I też zauważyłem, że paniem z tego typu jakby trenerów, że one za wygraną walkę dają wam całkiem dużo kasy, więc z nimi całkiem warto walczyć mimo wszystko. I tak tą walkę zostawiłem, bo tutaj mniej więcej w akcji zobaczymy u Clefairy'ego wrogiego Metronom. Tu mniej więcej właśnie wylosowało cios ciałem, no rzut ciałem, który no widzimy, że też całkiem nieźle na moją Cruellę zadziałał, otóż ją nawet dał radę sparaliżować. Jak mówię, Metronom jest to taki trochę ruch ryzykowny, otóż on może działać albo cuda, albo no wręcz nic, może się um, okazać ruchem wręcz bezużytecznym, więc jak mówię, wszystko zupełnie zależy od losu. Nigdy nic nie wiadomo. Wow, twoje oznaki są takie fajne, no. Dzięki, ale no przypuszczam, że też masz takie same, skoro też masz Pokemony wytrenowane. Chyba też tak przypuszczam, że pokonałaś liderów, skoro tu się dostałaś, chociaż kto wie, jaka tam, tam jest przygoda tej dziewuszki. Tego nie wiadomo. I tak, tu sobie przypomniałem, że tutaj na dole w tym miejscu jest item i tutaj trochę no, mam kłopoty z tym odwróceniem się, ale okej, już się udało. Jest to P P Up, no item, który zwiększy maksymalną ilość punktów P P do jednego ruchu u jednego Pokemona. My tu mamy kolejną trawę na drodze trzynaście, tam za tym drzewkiem i w niej będzie kolejn-, kolejny nowy Pokemon, na którego akurat się natrafię, co zresztą za chwilę zobaczycie, a tym Pokemonem jest Ditto, którego oczywiście również omówię. Ditto jest to Pokemon normalny i jest to Pokemon, który brzmi ciekawie, ale tylko w teorii. Otóż jedyne co on potrafi to tylko transformację, czyli on się zmienia w Pokemona, z którym walczy i też przy tym kopiuje jego statystyki, ruchy i także typ, mniej więcej, także oczywiście wygląd. Jak mówiłem, o ile to brzmi ciekawie w teorii, o tyle kłopot w praktyce jest taki, że e, większość Pokemonów w świecie Pokemon, ogólnie w uniwersum, jeżeli ma jakiś typ, to jest e, odpornych na e, ruchy tego samego typu i przez to Ditto jednak się w praktyce aż tak dobrze nie spisuje i przez to jednak tego Pokemona łapanie raczej odradzam, nie polecam go do końca.
No i jeszcze można spotkać Pidgeotta, czyli Pokemona typu normalno-latającego, który jest formą ewolucyjną Pidgeya. I też sądzę, no, że gdybyście już byli zainteresowani Pidgeottem albo tym bardziej Pidgeotem, czyli wyższą jeszcze formą ewolucyjną, to byście pewnie już wcześniej w tej grze złapali Pidgeya, no bo na to jest dużo okazji, jest to całkiem powszechny Pokemon do spotkania w dziczy na wysokiej trawie. Ale jeśli dopiero teraz rozpatrujecie łapanie Pidgeotta, to przypomnę, że jest to Pokemon no, nieco bardziej defensywnym i zbalansowany wśród Pokemonów z tego samego typu. Wciąż, jak mówię, bardziej wolę Pokemony z rodziny Spearowa czy rodziny Doduo, ale wciąż Pidgeotto może być niezły. No to dalej wzdłuż tego labiryntu i przed nami, jak podejrzewam, no to jest chyba kolejny hodowca ptaków, no właśnie, no taki typ trenera, który no dysponuje tylko właśnie e, ptasimi Pokemonami, czyli właśnie Spearowy, Pidgeje, e, no to oczywiście ich formy ewolucyjne, także Doduo, no ewentualnie też się trafią e, u takich e, właśnie hodowców ptaków Farfetch'd, ale to już jest rzadkość bardziej. Tu jest jeszcze kolejny, z którym tu będę walczył i w sumie przy takich właśnie walkach trochę ciężko, przyznam, że pewnie mi ciężko będzie znajdować jakieś tematy do gadania. A czy mam może jeden, jedną rzecz, o której mogę na początku powiedzieć? Otóż e, myślę mniej więcej o wstawieniu jakby filmu promocyjnego mojego kanału, wiecie, taki, który się będzie odtwarzał zawsze, gdy ktoś wejdzie na mój kanał mniej więcej. Już w sumie mam taki zrobiony i też myślę, że może taki film pokażę na jakimś najbliższym streamie chociażby, no, który teraz właśnie będę tworzył pewnie, no znów z Need for Speed Most Wanted. I tak tą walkę w sumie pokażę, bo tutaj, wiecie, myślałem, że się wycwanie, powiecie, mam Brooka, wiecie, Pokemon ziemny, dobry na Pokemony te e, trujące, ale jest jedna rzecz, o której zapomniałem w tej walce. A tą rzeczą jest lewitacja, pasywka Kofinga, która mu, no, daje nietykalność na, na ruchy typu ziemnego, więc no niby się chciałem wycwanić, ale to mi się zupełnie nie opłaciło i tak to tylko się skończyło, no niestety. No i też za to właśnie płacę, no, taką płacę cenę, że też się Brook dał zatruć i oczywiście po walce tutaj będę zmuszony do użycia antidotum. I tak ogólnie jak właśnie jak się mi będzie chodziło, czy no wiecie, jeździło, czy tą drogą, czy to właśnie tą drogą do Fuksji, która będzie no, na zachód, jakby jej początek będzie na zachód od Prizmanii. Nieważne, którą drogą będziecie, to wiecie, jeździli do tej Fuksji, naprawdę warto sądzę, że jest się tutaj zaopatrzyć w dużą ilość antidotów i także em, super potek chociażby, też ewentualnie mogą wam się też przydać leki na inne statusy, mniej więcej sądzę, że mogą być przydatne leki na chociażby paraliż. Też to jest taki status, który może być dla was nieco kłopotliwy, no, gdy tutaj będziecie jeździli.
I tutaj tak chyba zmienię, czy zmienię? Nie, nie, okej, jednak nie zmienię, chyba jednak tutaj wciąż będzie Brook na miejscu pierwszym. I znów więcej, jak mówiłem, hodowców ptaków. Tu właśnie mówi Gostek, że o, czy nauczyłeś ptaka latać? Dzięki temu będziesz mógł, no, przemierzać w przestworzach tam, no, przez dalekie tam odległości i tak dalej. I no, oczywiście, jak mówię, moja Sky, no, moja teraz Dodrio ma oczywiście nauczony ten ruch. I wciąż oczywiście się zastanawiam, jak to w ogóle działa, skoro ona nie ma skrzydeł i jest strusiem. No to nie jest tak, że tylko pierze i takie właśnie ptasie nogi wystarczą do lotu. I po walce z tym panem widzę, że Sky, no właśnie o wilku mowa, zdobyła także no, wyższy level, level trzydziesty drugi. Nie uczy się na nim oczywiście niczego nowego, no oczywiście gdyby się uczyła, to by to było no, w grze pokazane. I tak ten gość też tutaj właśnie wspominał o takim czymś, że jeżeli Pokemon o jakimś typie uczy się ruchu tego samego typu, to wtedy ten ruch będzie mieć nieco więcej mocy.